Pojemność energetyczna. O co chodzi z pojemnością energetyczną? Jak zbudować silną i dużą pojemność energetyczną? Jakbyśmy sobie popatrzyły na przykładach, kto ma niewielką pojemność energetyczną, a kto ma wielką pojemność energetyczną, tak? Czy jak sobie porównamy do Loli 1.0, Lola 1.0 ma niewielką pojemność energetyczną. Dlaczego? Bo materia i świat zewnętrzny bardzo szybko wpływają na jej samopoczucie. Bardzo szybko są w stanie wybić ją z tego wewnętrznego stanu skupienia, z tego wewnętrznego stanu skupienia na swoich celach, tak? A jeżeli sobie popatrzymy na Lolę 5.0, to Lola 5.0 będzie takim odpowiednikiem takiego sportowca, który jest na topie. Czyli weź sobie, wybierz jakiegoś sportowca, który z tobą rezonuje. Ja mam w głowie jednego i to jest sportowiec, który jest, załóżmy, weźmy przykład piłkarza, tak? Czyli osoba o dużej pojemności energetycznej, ten piłkarz, to jest osoba, która od lat jest na topie, to jest osoba, która występuje praktycznie w każdym meczu, to jest osoba, która zazwyczaj jest kapitanem, to jest osoba, która bez względu na to, co się dzieje u niej, jeżeli chodzi o kwestie osobiste i problemy, to zawsze wychodzi na 100%. To jest osoba, która bardzo rzadko choruje, a jak choruje i załóżmy ma jakąś kontuzję, to wraca. I wraca znowu na top, tak? Czyli jest na topie, ma tam załóżmy coś, jakąś kontuzję, ale to jest szybka kontuzja i znowu wraca. I teraz to jest osoba, która ma ogromną pojemność energetyczną. Ogromną, tak? I jaka jest różnica między tymi dwiema osobami? Dlaczego ta jedna osoba, czyli ta Lola 1.0, ma taką pojemność energetyczną, że jest w stanie wejść na nową planszę gry, ale bardzo szybko z tej nowej planszy gry spada, tak? Czyli zakotwiczy się na nowej planszy gry, załóżmy, odnieśmy to do tego sportowca, wyjdzie na boisko, zrobi, załóżmy, awans z pierwszej ligi do ekstraklasy, tak? Ale na przykład dostanie kontuzję i nie będzie grała w tej ekstraklasie. Czyli teoretycznie będzie w ekstraklasie, będzie siedziała na ławce w ekstraklasie, ale w tej ekstraklasie nie będzie grała, tak? Albo zrobi awans do ekstraklasy, ale po sezonie okaże się, że drużyna spada znowu do pierwszej ligi i znowu wraca do pierwszej ligi. O czym to świadczy? Lola 1.0 ma niską pojemność energetyczną, Lola 5.0 ma wysoką pojemność energetyczną, czyli jest w stanie utrzymać i przyjąć w materii sukces, widoczność, obfitość, ten taki overflow, tak? Czyli taki nawet nie przypływ, tylko taki nadmiar, taki właśnie takie zalanie, tak? Czyli Lola 5.0 zbudowała sobie taką pojemność energetyczną i zobacz to słowo, zbudowała sobie. Nie urodziła się, tylko wypracowała jako umiejętność. To jest bardzo ważne, tak? Czyli Lola 5.0 wypracowała sobie jako umiejętność, zbudowała sobie Pojemność energetyczną taką, że jest w stanie utrzymać materię. Czyli jak sobie porównamy to, załóżmy do tego przykładu, tak, że jest ta świadomość Chrystusowa, czyli ten Chrystus i on chodzi po wodzie. Zobacz, a jego apostołowie siedzą w tej łódce i jest burza, są pioruny, jest, nie wiem, pojawia się lęk, pojawiają się emocje, tak? I apostołowie już przestają płynąć, przestają wiosłować, nie wiedzą tak naprawdę, co się dzieje, wychodzą ze swojego stanu emocjonalnego, zapominają o tym, kim są, oddają swoją moc czemu? Materii, czyli światu zewnętrznemu. I teraz świat zewnętrzny rządzi ich samopoczuciem. Świat zewnętrzny, czyli teraz pogoda, rządzi ich stanem wewnętrznym. Tak? I to jest Lola 1.0, czyli to jest takie odzwierciedlenie Loli 1.0. A odzwierciedlenie Loli 5.0, czyli tego sportowca topowej klasy, to jest ten Chrystus, który chodzi po tej wodzie. Tak? Czyli bez względu na to, co się dzieje w materii, czy jest burza, on wie, kim jest. On dalej wie, kim jest i on dalej wie, że materia jest na jego usługach. I on mówi stop, tak? Burza się zatrzymuje, pogoda się zatrzymuje, pogoda się dostraja. Czyli ta świadomość Chrystusowa, czyli ten sportowiec wie, że to on rozdaje karty gry, że to on zarządza, że to on decyduje, że to on wyznacza, że to on, tak? A Lola 1.0, jaki ma, co Lola 1.0, jaki ma takie odczucia? To jakiś wszechświat decyduje. To jakiś świat zewnętrzny poza mną decyduje. A o, coś mi nie odbija w materii, no to znaczy, że coś jest ze mną nie tak. Albo że życie nie chce tego dla mnie. Albo los tak chciał, tak? Wszechświat tak zadecydował, że to nie jest dla mnie. Czyli Lola 1.0 wszystkie swoje nisko wibrujące energie i takie autosabotażowe energie będzie przypisywać życiu i wszechświatowi i temu, że wszechświat czegoś dla niej nie chce, tak? Albo znowu życie się na mnie uwzięło. Nie wiem, znowu doznałam jakiejś kontuzji na przykład na meczu, znowu życie się na mnie uwzięło. Albo znowu klub spadł z ekstraklasy do pierwszej ligi, no to znowu mam pecha, tak? Teraz Lola 5.0, co robi? Lola 5.0, czyli ten sportowiec top, tak? Mówi, ok, gdzie jeszcze w sobie mam jakieś rany, których sabotuję siebie? Gdzie jeszcze w sobie mam jakieś jeszcze niezintegrowane energie? Gdzie jeszcze w sobie, jeszcze w siebie nie wierzę, tak? Gdzie ja jeszcze oddaję swoją moc innym? Gdzie ja jeszcze oddaję swoją moc rzeczom zewnętrznym i pozwalam rzeczom zewnętrznym wpływać na mój stan emocjonalny i na to, na moje decyzje, na moje wybory, na to, jak kreuję swoje życie. I teraz do tego jest taka różnica, zobacz, bardzo to jest ważne, jeżeli sobie popatrzymy na Lola 1.0 i sobie popatrzymy na Lola 5.0, jaka jest różnica?
W kontuzjach, załóżmy, tak? Czyli Lola 1.0 będzie tym sportowcem aspirującym, czyli załóżmy, niech to będzie sportowiec, piłkarz, który gra w pierwszej lidze zazwyczaj, tak? Albo czasami chce wskoczyć do ekstraklasy, ale właśnie z niej spada, albo wchodzi do ekstraklasy, ale nie wychodzi na boisku za każdym razem. A Lola 5.0 to będzie ten topowej klasy piłkarz, tak? Który gra w reprezentacji Polski, który gra w super rozpoznawalnym klubie, który zawsze jest praktycznie number one na boisku, tak? Zawsze jest w pierwszym składzie. A jaka jest różnica, nawet jeżeli zobaczymy, co się dzieje w momencie kontuzji? I teraz tak, czy Lola 1.0 doświadcza kontuzji? Tak. Jak doświadcza kontuzji? Ultra często. Dlaczego? Bo sabotuje siebie. I potrzebuje manifestować kontuzję po to, żeby sabotować siebie. Tak? I nie wie, dlaczego manifestuje tę kontuzję, nie wie, dlaczego tak wolno i w których momentach tę kontuzję sobie manifestuje, ale tak jest. I teraz czy Lola 5.0 manifestuje sobie kontuzję? Też zdarza jej się zamanifestować kontuzję, tak? Dlaczego? No też jest tylko człowiekiem. Też integruje pewne energie, tak? I teraz, czy zdarza jej się zamanifestować jakąś kontuzję? Tak, zdarza jej się zamanifestować jakąś kontuzję. Jaka jest różnica między kontuzją u Loli 1.0 a między kontuzją u Loli 5.0? Lola 1.0 będzie się uwieszać na swojej kontuzji. Będzie dramatyzować, będzie się zamartwiać, będzie dokarmiać, będzie z automatu bardzo szybko podłączać się pod energię ofiary i pod energię tej małej dziewczynki i będzie się podłączać pod tę energię i będzie się zawieszać na tych energiach. Będzie po prostu ta nisko wibrująca energia i ta ofiara będzie jeszcze zasysać Lola 1.0, tak? Widzisz? I tutaj będą się te programy jeszcze nieuleczone i rany odpalać. Widzisz? Mówiłam Ci, że nie nadajesz się. Mówiłam Ci, że nie nadajesz się jeszcze na ekstraklasę, tak? Mówiłam Ci, że nie nadajesz się jeszcze na to, żeby grać w tym klubie, tak? I z automatu będzie podpinać się pod te nisko wibrujące programy. I teraz tak, będzie robić z kontuzji coś ultra dużego, tak? Czyli tę kontuzję zamiast ją zminimalizować, zamiast zdjąć wagę z tej kontuzji, zamiast nie uwieszać się na bólu, zamiast nie uwieszać się na kontuzji, zamiast przestać dokarmiać tą kontuzję, to Lola 1.0 będzie dokarmiać tą kontuzję. Będzie przeżywać, będzie analizować, będzie się zamartwiać, będzie robić z tego większą sprawę niż de facto jest. Będzie bardzo szybko wykorzystywać ją jako wymówkę, czyli po to, żeby po prostu dokarmić to ciało bolesne i podpiąć się jeszcze pod to ciało bolesne i pod te nisko wibrujące energię i programy. I ta kontuzja będzie do tego jej potrzebna po prostu dla Loli 1.0, tak? I teraz Lola 5.0, czyli ta piłkarka, tudzież piłkarz, który gra zawsze, który jest topowym piłkarzem, który ma mega pojemność energetyczną. Teraz on doznaje kontuzję. I teraz jaka jest różnica? On nie dodaje wagi do tej kontuzji.
Czyli on nie robi z tej kontuzji czegoś takiego wielkiego, tak? Większego od niego, tak? Czyli dalej z tym przykładem, z tym Jezusem, który chodzi po wodzie. Jezus wie, w jakim jest i okej, jest jakaś burza, ale to nie znaczy, że ta burza jest większa ode mnie. Tak? Jest jakaś kontuzja, jest jakaś choroba, okej. Ale pierwsze, co robi Lola 5.0, umniejsza temu. Tak? Umniejsza temu. Czyli ja mam pojemność energetyczną, wiem, kim jestem i mam pojemność energetyczną na to, żeby przyjąć tą kontuzję, utrzymać tą kontuzję i przejść przez tą kontuzję, ale ja nie zrobię z tej kontuzji Boga. Tak? Czyli nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Czyli nie będzie nikt ani nic w materii większe ode mnie, od tego, kim ja jestem. I Lola 5.0 o tym wie. I ona też z choroby nie robi Boga. Tudzież z kontuzji, tak? A Lola 1.0 będzie chciała z tego robić coś dalej, poza sobą, coś większego od niej. Lola 5.0 nie. I Lola 5.0 jako ten topowy piłkarz, który ma mega pojemność energetyczną. W sumie piłkarka, nie? No bo jak Lola 5.0 to piłkarka. I ma tą pojemność energetyczną na to, żeby przyjąć tą kontuzję, przepuścić szybko tą kontuzję, wyciągnąć wnioski z tej kontuzji, czyli gdzie ja tutaj wyszłam poza siebie, gdzie ja obniżyłam swoją wibrację, gdzie ja jeszcze mam jakieś energię autosabotażu, gdzie ja jeszcze nie wierzę, że zasługuję na to, żeby być tym topowym piłkarzem, żeby grać zawsze w pierwszym składzie, gdzie ja jeszcze siebie zwątpiłem, bo na przykład zobaczyłam, że przychodzi młody narybek, tak? Młodzi piłkarze, żądni, głodni. Być może uwierzyłam gdzieś, że oni są silniejsi ode mnie. Może uwierzyłam, że są więksi ode mnie, tak? I zasabotowałam się. Ale Lola 5.0 bardzo szybko wyciągnie z tego wnioski, czyli Lola 5.0 zobaczy, o co chodzi i podejdzie do tej kontuzji bez emocji, czyli nie będzie do tego dokładać emocji dodatkowych, tak? Rozpakowuje, zdejmie iluzję, przyjrzę się, okej, zobaczę, zobaczyłam, dzięki za informację, już wszystko wiem, ale nie dołoży do tego emocji, nie zrobi z tego, tak jak Lola 1.0, takiej wielkiej sprawy, takiego wielkiego problemu, tak? I przez to, że Lola 1.0 tak na przykład się uwiesza na tych kontuzjach i robi z tego takie wielkie coś, to bardzo te kontuzje długo jej się leczą, tak? Czyli Lola 5.0, ok, kontuzja, szybki wgląd w siebie, gdzie zapomniałem o tym, kim jestem, naprostowanie, zdejmuję wagę z kontuzji, go, lecimy. Zdrowiejemy, szybko wracam do treningu, szybko wracam do bycia topowym sportowcem. A Lola 1.0 uwiesza się, powiększa się, dramatyzuje, nakręca się, wchodzi w żal, wchodzi w poczucie winy, wchodzi w wstyd, wchodzi w złość, wszystkie te nisko wibrujące energie i robi z tej kontuzji Boga. I taka jest różnica między stabilnością energetyczną Loli 5.0 i Loli 1.0. Lola 5.0 jest stabilna emocjonalnie, a Lola 1.0 nie zbudowała jeszcze tej stabilności emocjonalnej i zamiast przepuszczać przez siebie tylko emocje, to dokarmia emocje, zawiesza się na tych emocjach, bo to jej daje to wejście jeszcze w tą ofiarę, to jej daje jeszcze to wejście w tą pozycję dziecka. To jej daje jeszcze dokarmienie tego ciała bolesnego. A Lola 5.0 już tego nie potrzebuje. Czyli Lola 5.0 można powiedzieć, że wykonała taką pracę wewnętrzną i tak poodklejała się od tych programów i od tego ciała bolesnego i od tych nisko wibrujących energii, które, umówmy się, Lola 5.0 wie, że dają jej patologiczne poczucie przyjemności, ale dają. Ale dają. Bo Lola 1.0, jak będzie ze sobą w 100% szczera, to zobaczy, że wybiera nisko wibrujące energię, dlatego żeby poczuć gęstość, dlatego żeby poczuć materię, dlatego że my wtedy czujemy, że żyjemy, wiesz, o co chodzi. To jest takie patologiczne uczucie przyjemności, ale to jest przyjemne, tak? Jest gęsto, jest ciężko, masz takie poczucie no, uziemienia, takiego poczucia ja jestem, ale wtedy to ja jestem, to jest te małe ja, tak? Czyli te ego. Jest takie poczucie ja jestem. Ciało jest takie ciężkie od tych emocji, no. Dojeżdżam to ciało tymi emocjami, tak? Dojeżdżam to ciało tą chorobą, dojeżdżam to ciało tymi ciężkimi emocjami, tymi smutkami, tymi żalami, tym zamartwianiem się, tak? Ale dzięki temu mam poczucie, że istnieje. I to jest ta korzyść Loli 1.0. A teraz Lola 5.0 zna te korzyści. To nie jest tak, że ona nie wie, jaka jest korzyść z tego, że o, polecę sobie w ofiarę, o, posiedzę sobie w pozycji dziecka, o, 2 tygodnie zanurzę się w nisko wibrującą energię. Lola 5.0 to wie. Tylko różnica jest taka, że ona tam przesiaduje przez chwilę i bardzo szybko dostraja się i mówi: ej, hej, hej, tam już byłam, tam już nie chcę grać. Na tamtych planszach już nie chcę grać. Już grałam w te plansze, znam te plansze, z tych planszach nic nie ma, bo znam zasady gry. Wiem, że jak zasilam nisko wibrujące plansze, czyli jak bawię się w te nisko wibrujące energię, to manifestuję choroby, porażki, to, że mi nie wychodzi i tak dalej. Po co dalej to robię? No po to, żeby w kółko się w to bawić. Po to, żeby w kółko się w to bawić, tak? I teraz Lola 5.0 zna już zasady gry, zna siebie i wie, że ho, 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 ja wiem, że ja bardzo szybko jestem w stanie wejść tam. Ja wiem, jak ja bardzo szybko jestem w stanie, jak mnie to zasysa, jak mnie to zaciąga. Lola 5.0 zna zasady gry i zna świadomość tego i to nie jest tak, że Lola 5.0 nie wie, że nie może się tam bawić. Ona wie, że tam może się tam bawić i ona wie, że z tego płynie pewnego rodzaju przyjemność patologiczna, ale przyjemność, ale ona już tego nie wybiera. Tak? Czyli ona przepuszcza przez siebie emocje, ale nie dokarmia emocji. I dlatego ma wysoką pojemność energetyczną, dlatego jest w stanie przyjąć bardzo dużo w materii.
Bardzo dużo. Jest w stanie przyjąć bardzo dużo dobra, jest w stanie przyjąć bardzo dużo pieniędzy, jest w stanie przyjąć bardzo dużo projektów, jest w stanie przyjąć bardzo dużo biznesów, bo ma silną, zbudowaną pojemność energetyczną i wie, że to dobre przychodzi i za tym, co przychodzi tym dobrem, też kryje się, bo żyjemy na planie dualizmu, zawsze przychodzi za tym też koszt. Tak? Czyli taka topowa gwiazda, czyli Lola 5.0, jak jest takim topowym sportowcem i ona chce być topowa, tak? Bo tak wybrała i tak chce się bawić na tych planszach gry i bawi się i po prostu to wybiera i zbudowała pojemność energetyczną. To teraz ona wie, Lola 5.0 wie, że jak ona jest super topowym sportowcem i bawi się w biznes, byciem widoczną, bycie odnoszącą sukcesy i tak dalej, to zatem do tego musi też mieć pojemność na ten dualizm, tak, bo to jest taka materia, czyli musi mieć też pojemność na hejt, musi mieć mega pojemność na odrzucenie, musi mieć mega pojemność na krytykę, musi mieć pojemność na to, że ludzie będą chcieli ją ściągać w dół z tej planszy. Każdy będzie chciał ją ściągać w dół z tej planszy, tak? I teraz ona sama będzie chciała też się ściągać w dół z tej planszy, sabotując siebie i dokarmiając te nisko wibrujące energie. I teraz Lola 5.0 będzie miała pojemność energetyczną na to wszystko. Czyli na odrzucenie, na hejt, na próbę jej sabotażu i tak dalej. I dalej będzie w stanie wybierać, zobacz to słowo, wybierać dalej tą samą wysoko wibrującą planszę i wybierać dalej bycie topowym sportowcem. A Lola 1.0 będzie chciała tylko tego dobra, ale nie będzie miała tej pojemności energetycznej, żeby utrzymać też ten koszt, który idzie za tym też dobrem. Nie będzie miała tej pojemności energetycznej. Więc nie będzie miała pojemności energetycznej na hejt, nie będzie miała pojemności energetycznej na odrzucenie, nie będzie miała pojemności energetycznej na porażkę. Tak? I to jest ta praca, którą Lola 1.0 potrzebuje wykonać, a którą Lola 5.0 już wykonała. I dlatego Lola 5.0 trzyma się na tej planszy i nie da ani sobie zejść z tej planszy wysoko wibrującej, z tej najlepszej topowej planszy, nie da ani sobie zejść z tej planszy, bo ani sama nie będzie siebie sabotować tymi nisko wibrującymi energiami, tymi kontuzjami, tymi nieudanymi strzałami, tymi meczami i tak dalej. Nie da siebie sabotować, dlatego że bardzo szybko będzie wracać do siebie, czyli do tej prawdziwej siebie, czyli do tej wysoko wibrującej siebie. Czyli nawet jeżeli przysłowiowo Zapomnij i poleci w tą kontuzję, zapomnij i poleci w ten nieudany mecz, zapomnij i poleci w jakieś ileś tam strzałów i tak dalej, tak? To ona bardzo szybko wróci do siebie. Czyli załóżmy, jestem na boisku i jestem Lolą 5-0 i jestem Lolą 1-0. Jestem na boisku, odgrywam ten sam mecz. Jeżeli jestem na boisku i jestem Lolą 1-0 i na przykład jest karny, decydujący karny, wiesz co chodzi, tak jak na przykład miał Beckham, tak? Decydujący karny. I teraz Lola 1-0 nie strzela tego karnego. Ile czasu potrzebuje Lola 1-0, żeby wrócić do siebie? Czyli ile czasu potrzebuje Lola 1-0, żeby wrócić do tej wysoko wibrującej, topowej Loli 5-0, bo Lola 1-0 u źródła jest Lolą 5-0, czyli potrzebuję sobie tylko o tym przypomnieć. I dalej wrócić do tego, do siebie, do tej swojej super wysokiej formy, tej najlepszej formy, tak? Czyli wychodzę na mecz do reprezentacji Anglii, jestem Beckhamem, nie strzelam karnego, ile to przeżywam, ile to analizuję, tak? Anglia mnie nienawidzi, robią jakieś, nie wiem, kukły na mnie, wystawiają, rzucają we mnie, obśmiewają mnie, krytykują mnie, największe media obrażają mnie. Ile po takim meczu potrzebuję i po takim doświadczeniu, ile potrzebuję, żeby dalej wyjść na mecz i dać z siebie wszystko, dalej wyjść na mecz i dalej dać z siebie 100%. Ile potrzebuję czasu, żeby wrócić do tej swojej stabilności energetycznej, tak? Czyli do tego miejsca chodzę po wodzie. Czyli nieważne, co się dzieje w materii, ja chodzę po wodzie, ja decyduję, ja wybieram i gram na najlepszych możliwych planszach. David Beckham tak zrobił, tak? Czyli dlatego David Beckham jest Lolą 5-0. Bo bez względu na to, zobacz, ile on doświadczył, bez względu na to, ile hejtu doświadczył, bez względu na to, jaki topowy piłkarz ma doświadczeń, nie wiem, z innymi ludźmi, ile ma problemów, ile ma, załóżmy, zatargów z jakimiś menedżerami i tak dalej, on dalej wychodzi na mecze, on dalej wychodzi, on dalej powraca, on dalej powraca, on wstaje z kolan i powraca. I powraca jaki silniejszy. Mam tu stabilność energetyczną, tak? I ten czas, i to, czy w ogóle wychodzę, i to, czy w ogóle wracam, i ten czas, i ta różnica, to jest ta stabilność energetyczna, tak? Czyli Lola 1-0, jeżeli jest piłkarzem, załóżmy, w jakichś takich niższych ligach, to wychodzi na boisko, nie strzela karnego i tak się załamuje, że dostaje kontuzji i po prostu cały sezon, załóżmy, siedzi na ławce, bo po prostu przeżywa, analizuje, nie potrafi do siebie wrócić. Tak? Nie potrafi wrócić do siebie, do tego, kim jest, nie potrafi wrócić do swojej najlepszej formy. A teraz topowy piłkarz to Lola 5-0, coś nie siadło w materii, coś nie wyszło w materii, okej, szybki zwrotka i tak dalej. Zobacz, coś się dzieje na zewnątrz mnie, ale ja dalej jestem przy sobie. Ja nie opuszczam siebie. Ja dalej wychodzę na boisko. Ja dalej daję z siebie 100%, tak?
I to jest ta pojemność energetyczna. Co się dzieje po burzy w materii? Jak szybko jestem w stanie do siebie dojść i czy do siebie dochodzę? W takim sensie, czy wychodzę dalej na boisko, czy siadam na ławkę, albo uciekam w kontuzję, albo mówię sobie: nie, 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 to nie dla mnie. Może ja jednak nie jestem tym topowym piłkarzem. Może mi się przyśniło. Może ja uwierzyłam w jakąś fantazję, tak? Ale jesteś. Jesteś tutaj. Jesteś na planszy. Jesteś na tej planszy. Jesteś topowym piłkarzem. Czy jesteś topowym sportowcem? Czy jesteś topową po prostu Lolą 5.0? Tylko potrzebujesz wypracować i utrzymać tą stabilność energetyczną.